Z wami to wiecznie ten sam problem. Przychodzę dzisiaj do was z tematem, który wielokrotnie już przerabiałem. Wielokrotnie się z nim spotykam, będę się spotykał i najprawdopodobniej mimo tego filmu nic się nie zmieni. Ale i tak warto o nim wspomnieć, bo jak nikt nie będzie o tym mówił, to nic się nie zmieni. A jak będziemy o tym dyskutować, rozmawiać, to może coś zacznie się poprawiać. Tym bardziej, że
Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
tak, krew od razu. Ale mam nadzieję, że chociaż po tym filmie trochę wam się przejaśni, zmienicie trochę podejście do tematu, a przede wszystkim zasubskrybujecie kanał i będziecie oglądali inne filmy. Tymczasem lecimy z materiałem. Wiecie co? Temat dotyczy drzew. Drzew, które bardzo często sadzicie sobie w ogrodzie, a najczęściej sadzicie to w złym miejscu. Sadzicie to tam, gdzie nie będzie to miało miejsca, gdzie będzie przeszkadzało, będzie powodowało szkody i robicie to często bez przemyślenia tego, czy to będzie miało odpowiednie miejsce. I nie tylko dlatego, że stanowisko odpowiada a, bo jest wystarczająco wilgoci, po drugie, bo jest wystarczająco światła, a po trzecie, według was jest ładnie. Jest jeszcze jedna cecha, o której praktycznie zawsze zapominacie, a tą cechą jest właściwie co ja będę się produkował. Myślę, że ten obraz powie wam więcej niż moje gadanie. To są szkody, które stworzyły korzenie drzew, które rosną tam, gdzie być nie powinny. A najczęściej zaczyna się od tego, że bierzecie swoją świąteczną, piękną choineczkę, która była najpiękniejsza na osiedlu i z którą aż ciężko wam się rozstać.
There it is.
I bierzecie tą choinkę po świętach i wpierdalacie ją pod płot.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Sadzicie sobie ją pod oknem albo w innym super, pięknym, idealnym, stworzonym dla niej miejscu, z pominięciem tylko jednej małej rzeczy. Że jak to się rozrośnie, to wam narobi więcej szkód, niż sobie wyobrażacie. I wiem, najczęściej jak ją sadzicie, ona ma metr, półtorej, może dwa, w porywach dwa i pół, jeśli ktoś ma duży dom i, i po prostu ma miejsce na taką dużą choinkę.
I pewnie jak posadzicie to w tym roku, kiedy posadziliście, kompletnie nie było problemu. No bo przecież skąd? Przecież to jest małe drzewko. To jaki miałby być problem? I w drugim roku też nie ma problemu. I w trzecim, i w czwartym, i w piątym pojawia się pierwsza rysa, której kompletnie nikt nie widzi. I nawet kostka, którą lekko wypchnęło, też nikt nie zwraca uwagi. I to tak powoli, powoli pączkuje, aż w pewnym momencie okazuje się, że spłukujecie wodę w kiblu, a ona wam nie spływa. Albo spływa, a się okazuje, że wypływa w waszej piwnicy. Czemu? Bo okazało się, że drzewo, które posadziliście piętnaście lat temu, wrosło w waszą kanalizację i zatkało światło rury. W związku z tym okazało się, że każde gówno, które puściliście rurą, wraca wam z procentem. No właśnie, i tutaj zaczynają się schody, ponieważ nikt z was nie pomyślał o konsekwencji tego, co się stanie, jak to drzewo się rozrośnie. Pal licho, jak będzie tylko duża korona, którą można upierniczyć. Ale nikt nie pomyślał o tym, co się stanie, jeśli korzenie się rozrosną, albo, co gorsza, korzenie pójdą w dół, dosięgną waszych instalacji, bo może być to, jeśli macie na przykład instalację elektryczną, może być w ziemi, może powodować zwarcie, jakieś przebicia, może być, może powodować zakłócenia w postaci przerwanej izolacji, gdzie się będzie dostawała wilgoć. E, może być problem, tak jak wspominałem, problem z instalacją sanitarną, może być wypchnięta kostka i to jest pół biedy. Jeśli to jest tylko kostka, tak naprawdę doraźnie możecie sobie to jakoś naprawiać, nie uszkadzając drzewa, skracając, obniżając, podcinając kostki, które wam po prostu wypchnęło. Jeśli to jest ogrodzenie, no to powiedzmy, to jest tylko płot. Jeśli jesteście ostatni, który z nikim nie sąsiaduje, no to jeszcze też pół biedy. Gorzej, jeśli ten płot macie na przykład wspólnie z sąsiadem. Wtedy zaczynają się problemy. Jeszcze większy problem się robi wtedy, kiedy okazuje się, że korzenie zaczynają wam powoli pukać do waszych fundamentów. Fundamentów waszego domu. Wtedy problem jest naprawdę duży, ponieważ tak naprawdę jedyne, co możecie wtedy zrobić, to pozbyć się tego drzewa i przyjąć, że musicie odkopać korzeń, żeby zabezpieczyć ponownie wasz fundament. A to już może się wiązać z dużymi kosztami, ponieważ może się okazać, że nie, nie skończycie jedynie na zwykłej izolacji. Więc co zrobić, żeby takiego problemu nie było? No przede wszystkim ruszyć głową i rozważyć taką opcję. Czy to drzewo, które chcecie sobie posadzić, albo inaczej, przyjmijcie taką zasadę, że jeśli to drzewo, które chcecie tu posadzić, czy ono się tam zmieści? I nie w tym momencie, kiedy je planujecie posadzić. Weźcie na przykład belkę, która będzie miała, deskę, która będzie miała, belkę, deskę, która będzie miała cztery metry długości. Dlaczego cztery? Przyjmijmy czysto hipotetycznie, że jeśli podzielimy ją na pół, to w połowie, czyli na dwóch metrach, będzie nasz przewodnik, czyli miejsce, w którym sadzimy. I przyjmijcie teraz, że dwa metry w prawo, dwa metry w lewo, to jest szerokość waszego drzewa. Ja wiem, ono będzie później, ale czysto Hipotetycznie, początkowo, wyjściowo, przyjmijmy tak obrazowo, czy belka, którą weźmiecie, czyli taką dwu- czy czterometrową, zmieści się Wam w tym miejscu, w którym planujecie posadzić drzewo. Czy jego rozrost, to znaczy tego docelowego drzewa, które już planujecie posadzić, czy rozrost tego drzewa, na, e, który osiągnie średnicę czterech metrów bądź większej, czy będzie miało miejsca i nie będzie z niczym kolidowało. Jeśli Wam nie koliduje z ogrodzeniem, jeśli nie koliduje Wam z domem, z kostką, z podjazdem, z obrzeżami, e, z sąsiadem, z samochodem, ze wszystkim, z Waszą ścieżką, z każdym elementem, który w jakiś sposób jest dla Was ważny albo spełnia jakąś konkretną funkcję, tak jak na przykład utwardzenie, i okazuje się, że ta belka, deska, Wasz przymiar, który będzie miał wielkość określoną przez Was, przyjmijmy na przykład na cztery metry, pięć, nie ma sensu brać małych, małego przymiaru typu, nie wiem, pół metra, metr, dwa, bo to nie jest obiektywne, bo tak naprawdę szerokość tego waszego przyszłego drzewa na sto procent, na sto procent przekroczy tą średnicę. Więc weźcie sobie możliwie największy przymiar, ale taki realny. Czyli na przykład jeśli nie wiecie, ile to może być, idźcie do lasu, stańcie pod drzewem, zobaczcie, jaka jest jego wysoko-, jaka jest jego szeroka korona. Jeśli według Was ta korona jest szeroka i ma na przykład sześć metrów, to weźcie belkę na przykład albo deskę sześć metrów. Jeśli według Was jest więcej, no to weźcie więcej. I z takim przymiarem pójdźcie w to miejsce, gdzie chcecie posadzić wasze piękne drzewko. Jeśli się okaże, że ta belka, którą wy wzięliście, koliduje z czymkolwiek, czy to będzie wasze utwardzenie, które lepiej, żeby było płaskie, ponieważ no, siłą rzeczy wygodnie się po tym chodzi. Jeśli się okaże, że ma jakiś konflikt ze ścianą, na przykład waszego budynku, z ogrodzeniem, z podjazdem, z garażem, z obrzeżem waszego trawnika lub z jakąkolwiek instalacją, która może przebiegać gdzieś tam w okolicy, jak na przykład wspomniane wcześniej e, instalacje sanitarne czy elektryczne, to lepiej, żebyście zrezygnowali z tego genialnego pomysłu zachowania waszego drzewka w ogrodzie. Wasze świąteczne drzewko nie dość, że się rozrośnie, to później i tak o nim zapomnicie, nie będziecie go przycinać, nie będziecie o nie dbać, nie będziecie pielęgnować, na pewno nie wykorzystacie go w przyszłym roku, a nawet jeśli się wam uda wykorzystać je w, przy-, w kolejnym roku, w kolejne święta, to w następnych już będzie za duże. Ale jeśli byście robili tak, że faktycznie korzystacie z tego drzewka co roku, czyli ograniczacie jego korzenie przez podcinanie go w koło, po to, żeby te korzenie nie rozrastały się za mocno, czyli tak naprawdę robilibyście szkółkowanie drzewa, czyli ograniczanie jego korzeni po to, żeby można było je odzyskać i żeby bryła korzeniowa była duża, czyli korzeni było dużo, ale była zwarta, krótka, nie zajmowała dużo miejsca, to przez jakiś czas jesteście w stanie zapanować nad tym rozrostem korzeni, jednocześnie zwalniając wzrost drzewa i utrzymując je we względnie dobrej kondycji.
Ale jak znam życie i tak każdy z Was tego nigdy nie robił, nie robi i robić nie będzie. Więc jedynym dobrym rozwiązaniem całego Waszego problemu będzie niesadzenie tego w ogrodzie. I nie, nie jestem tutaj przeciwny roślinom żywym. Po prostu w tym wypadku, jeśli nie macie miejsca w ogrodzie, odpuśćcie sobie sadzenie drzewek świątecznych na waszej posesji. I tyle. Więc jeśli ten filmik coś Ci uświadomił, to daj łapkę w górę. Jeśli według Ciebie jest przydatny, udostępnij. A dla mojej przyjemności zasubskrybuj, żebym wiedział, że jesteś ze mną. Daj łapkę w górę, jeśli spodobał Ci się materiał. A ja tymczasem zapraszam Cię do śledzenia moich innych mediów społecznościowych i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!